Tajemnicza Syrenka i Zaginiony Autobus. W głębinach oceanu, w małej wiosce syrenek, żyła młoda syrenka o imieniu Mija. Mija była bardzo podekscytowana, ponieważ miała wkrótce rozpocząć swój pierwszy dzień w szkole podwodnej. Jednak każdego ranka, kiedy nadchodził czas, aby wstać i przygotować się do szkoły, coś zawsze stawało jej na przeszkodzie. Muszę wstać wcześnie, żeby zdążyć na autobus, powtarzała sobie Mija. Ale kiedy budzik dzwonił, Mija przewracała się na drugi bok i zasypiała ponownie. Kiedy w końcu się budziła, było już za późno, żeby zdążyć na autobus. Mija zaczynała płakać i złościć się, bo nie chciała przegapić swojego pierwszego dnia w szkole. Magiczne lustro. Pewnego dnia Mija postanowiła spróbować czegoś nowego. Może jeśli przygotuję się wieczorem, to rano będzie łatwiej, pomyślała. Wieczorem przygotowała swoje ubrania, uczesała włosy i umyła zęby. Rano czuła się gotowa i pewna siebie. Dzisiaj na pewno zdążę na autobus, powiedziała z uśmiechem. Jednak kiedy nadszedł ranek, Mija znów przewróciła się na drugi bok. Kiedy w końcu się obudziła, zauważyła, że jest już za późno. Nie mogę uwierzyć, że znowu się spóźniłam, krzyknęła, a łzy napłynęły jej do oczu. Tajemniczy głos. Mija była zrozpaczona. Co mam zrobić, żeby zdążyć na ten autobus? Zastanawiała się głośno. Wtedy usłyszała cichy, ale wyraźny głos. Mija, nie poddawaj się. Jest sposób, żebyś zdążyła na autobus. Mija rozejrzała się, ale nikogo nie widziała. Kto to mówi? Zapytała. To ja, twoje magiczne lustro, odpowiedział głos. Pomogę ci, ale musisz mi zaufać. Trzy próby. Mija postanowiła zaufać magicznemu lustru. Co mam zrobić? Zapytała. Musisz przejść trzy próby, odpowiedziało lustro. Pierwsza próba to wstać wcześnie, druga to przygotować się szybko, a trzecia to dotrzeć na czas na przystanek autobusowy. Mija była zdeterminowana. Pierwszego dnia postanowiła wstać wcześnie. Ustawiła budzik na jeszcze wcześniejszą godzinę. Kiedy zadzwonił, Mija wstała, ale była tak zmęczona, że znowu zasnęła. Drugiego dnia postanowiła przygotować się szybciej. Ustawiła budzik na tę samą godzinę, ale tym razem skupiła się na szybkim przygotowaniu. Niestety w pośpiechu zapomniała kilku rzeczy i znowu się spóźniła. Pomoc przyjaciół. Mija była zrozpaczona.
Nigdy nie zdążę na autobus, pomyślała. Ale wtedy usłyszała głos swojej najlepszej przyjaciółki, syrenki Lili. Nie martw się, Mia, pomożemy ci, powiedziała Lili. Lili i inne syrenki postanowiły pomóc Miji. Może spróbujemy razem, zaproponowała Lili. Będziemy cię budzić i pomagać ci się przygotować. Następnego dnia Mia wstała wcześnie z pomocą swoich przyjaciół. Lili pomogła jej się ubrać, uczesać i umyć zęby. Razem dotarły na przystanek autobusowy na czas. Kiedy autobus podwodny przyjechał, Mia była bardzo szczęśliwa. Dziękuję wam, powiedziała swoim przyjaciółkom. Bez was bym tego nie zrobiła. Mia nauczyła się, że czasem potrzebujemy pomocy innych, aby osiągnąć nasze cele. Zrozumiała również, że ważne jest, aby nie poddawać się i próbować różnych sposobów, aby pokonać przeszkody. Droga Mio, czy pamiętasz, jak czułaś się, kiedy nie mogłaś zdążyć na autobus? A jak czułaś się, kiedy w końcu udało ci się to zrobić z pomocą przyjaciół? Pamiętaj, że zawsze możesz poprosić o pomoc, kiedy napotykasz trudności. Czy myślisz, że mogłabyś spróbować wstać wcześniej i przygotować się szybciej, tak jak Mia? Mia i jej przyjaciółki cieszyły się z pierwszego dnia w szkole podwodnej. Był to dzień pełen przygód i nowych doświadczeń. Mia wiedziała, że czeka ją wiele wyzwań, ale była pewna, że z pomocą przyjaciół i własnym uporem poradzi sobie ze wszystkim.